Witold Zembaczyński podczas konferencji prasowej zdeptał naleśnika. Witold Tumanowicz z Konfederacji zmasakrował posła Koalicji Obywatelskiej za te zachowanie.
Jest gorąca atmosfera, ale tak. No dopiero co niedawno nas na sali sejmowej przekonywaliście, że należy uchylić immunitet Zbigniewowi Ziobrze, dlatego, bo się nie stawia na komisję. Znaczy już mieliście zidentyfikowane to, że się nie chce na tej komisji stawić. No to ja w ogóle jestem zszokowany, że wy jesteście zszokowani tym, że nie stał sobie na, na miejscu pod Sejmem i nie, nie, nie dał się, e, <laughs> nie dał się doprowadzić.
Zszokowany. Nie, nie jest odpowiednie określenie.
Naprawdę uważam osobiście, że chcieliście go przesłuchać. Pokazujecie, jak bardzo chcecie go przesłuchać, a potem okazuje się, że tych kilkunastu minut nie potraficie poświęcić na to, aby poczekać, na to, aby my, aby, aby, no prosta rzecz.
Poczekać. Pan chyba śmieszny jest.
I proszę do mnie się tak nie, proszę się, proszę się do mnie tak nie zwracać.
Nie, nie, proszę pana, nie w tym państwie. Nie, pan to może czekać na swojego pana.
Prawda jest taka, prawda jest taka, że zmarnowaliście czas parlamentu i zaraz zmarnujecie kolejny, ponieważ będziecie kolejny wniosek e, głosować na forum Parlamentu Europejskiego w tym samym czasie, w którym moglibyśmy przegłosować ustawy, które będą ulży, mogłyby ulżyć Polakom, e, ponieważ mają ogromne rachunki, płacą, mają, mają
Bzdura. Bzdura. Nie, proszę, bzdury. Mm. Tak. Będzie pan rządził, będzie
Panie
naprawdę
pan głosował.
pośle, proszę nie przeszkadzać posłowi Tumanowiczowi.
ogrom, ogromne rzeczy. I tutaj w tym zakresie naprawdę nie trzeba mieć certyfikatu A B W, żeby wiedzieć o tym, jak tchórzliwie się zachowaliście, nie, nie zadając pytań, ponieważ Zbigniew Ziobro był do dyspozycji, mieliście, mieliście możliwości zadawania mu pytań.
Bzdura.
I jeszcze jedna rzecz, a to akurat od mojej córki, ja obiecałem powiedzieć to. Naleśniki są dobre i są do jedzenia i nie do deptania.
Smacznego, smacznego.
Pan Błażej.
Co sądzicie o zachowaniu Zembaczyńskiego? Powinien zapłacić karę za deptanie jedzenia?